Cały czas miałem wrażenie, że żyjemy w rzeczywistości, którą dość dobrze potrafimy kontrolować. Również miałem wrażenie, że posiadamy wystarczająco dużo wiedzy, żeby czuć się bezpieczni. Tak samo miałem wrażenie, że nasze życie to ciągły rozwój, bez przystanków. Miałem również wrażenie, że jesteśmy ponad naturą, że panujemy nad nią jako ludzie. I przede wszystkim miałem nieodparte wrażenie, że możemy wszystko, bo przecież podróżujemy. Gdziekolwiek chcemy, możemy się tam udać. Samoloty i inne środki transportu są na wyciągnięcie ręki. Możemy inwestować swój czas, swój kapitał, planować bliską i daleką przyszłość. Oglądamy sport, który dostarcza nam wielu wrażeń, ale również pokazuje, że ograniczenia w nas nie istnieją. Padają kolejne rekordy. Może chociaż coraz trudniej, to jednak padają. No i w sumie eksplorujemy kosmos. Są ludzie, którzy mieli plany wyprowadzić się z naszej planety i żyć, żyć na jakiejś innej. I nagle znajdujemy się w sytuacji, która jest całkowicie odmienna. Nasz świat się zatrzymuje, wszystko staje na głowie. Wcześniej myśleliśmy o tym, żeby opuścić naszą planetę. Dzisiaj zastanawiamy się trzy razy, kiedy wyjdziemy z naszego mieszkania. Jesteśmy w stanie takiej ogólnej bezradności. Jesteśmy zdezorientowani, bo podwaliny naszego bezpieczeństwa zostały może nie do końca naruszone, nie do końca zniszczone, ale jednak coś tąpnęło. Tąpnęło, że nasza pewność siebie, pewność siebie jako ludzie, jako, jako cały gatunek, który mamy, była naszą koroną, że możemy wszystko. I nagle tej korony nie ma, gdzieś się podziała. Gdzieś ją zgubiliśmy. Zadajemy sobie pytania i nie znajdujemy odpowiedzi. Szukamy w internecie, przecież tam można znaleźć wszystko, no ale nie do końca. Wiedza nieograniczona, choć wiemy, że jest ograniczona, ale żyliśmy tak, jakby była nieograniczona. Szukamy odpowiedzi. Naukowcy pracują dzisiaj dwadzieścia cztery godziny na dobę i chwała im za to. Jednak niełatwo tą odpowiedź od razu dostać. Stąd nasz strach. Szukamy również w wierze, w religii.
I nieraz przychodzą ludzie, którzy dadzą bardzo proste odpowiedzi, bo choćby szukamy winnych, może to przez grzechy jednych czy drugich. Bóg zsyła kolejną plagę i mści się za nasze postępowanie, a może to kolejny jeździec apokalipsy, a może to czy ta, czy inna przepowiednia. Każda odpowiedź jest dobra, bo możemy powiedzieć, że już coś wiemy. Jednak w jakimś stopniu oddala to całe zagrożenie od nas. Tak jakbyśmy nie do końca w tym byli, bo mówimy o rzeczach bardzo wielkich. A ja dzisiaj chciałbym mówić o nas i o tym, co dotyczy nas samych. Był taki człowiek na ziemi, który był najmądrzejszym człowiekiem. Zarazem napisał dwa główne swoje dzieła, dwie księgi, w których w jednej mówi, jak żyć, jak postępować. Mówi o pewnych regułach, zasadach, które dobrze jest przestrzegać, żeby, żeby dobrze ci się żyło. Jeżeli będziesz oszczędzał pieniądze, to najprawdopodobniej zapewnisz sobie finansowe bezpieczeństwo. Jeżeli wychowasz dobrze swojego syna lub córkę, to odwdzięczą ci się na starość. Ale druga księga mówi również, poddaje wątpliwość tychże zasad, ponieważ w każdej zasadzie występują wyjątki. Również w tej księdze jest wiele pytań, a bardzo mało odpowiedzi. Dlatego myślę, że to miejsce w Biblii jest dla nas szczególne w tym czasie, w którym jesteśmy, bo mamy bardzo wiele pytań i jesteśmy w jednym ogólnym stanie wyjątkowym. Salomon, bo to o nim mowa, zadawał bardzo dużo pytań i poddawał sens wszystkiego, co tutaj robimy na ziemi. Zastanawiał się, dywagował, kończąc większość swoich wypowiedzi czy słów na kartce: marność, tylko marność. I dywagował nad sprawami tuż pod słońcem. To wszystko, z czym mamy do czynienia każdego dnia. Mówimy o jedzeniu, o piciu, o radości, o śmiechu, o pracy, o rodzinie. Wszystko, co dobrze znamy. I coś, co daje, nadaje sens naszemu życiu. Ale jak pokazują nam aktualne okoliczności, wszystko jest chwiejne, nic nie jest wieczne. Wiele rzeczy nie jest do końca trwałych, tak jak mogłoby nam się wydawać wcześniej. I Salomon nie bał się zadawać pewnych pytań. Nie, zda, nie bał się dywagować i nawet dewaluować to, co przeżył.
I zdaję sobie również sprawę, że księga nie jest prosta, ponieważ na początku wydaje się nawet bardzo pesymistyczna, ale dzisiejszy okres, w jakim się znaleźliśmy, jest doskonałym ku temu, żeby zadać sobie te najważniejsze pytania. A to właśnie najważniejsze, jakie jest postawione w tej księdze, to to, czy świat, który jest twoim światem, wykracza poza słońce. Jak wielki jest twój świat i czy sięga dalej niż to, co możesz zobaczyć. Jak wielka jest twoja pewność, jak wielkie jest twoje bezpieczeństwo, jak wielki jest twój wewnętrzny spokój, twoja wiara, nadzieja. I czy wykracza ona poza perspektywę tylko i wyłącznie naszej ziemi, słońca, które, którego dostrzegamy każdego dnia. Na samym końcu kaznodzieja odwołuje się do Boga. I wydaje mi się, że to jest piękna klamra tego, bo w wielu wątpliwościach i wielu pytaniach, na które nie znajdujemy odpowiedzi, jesteśmy w stanie żyć dalej, o ile ostatecznie odwołamy się do Boga. Ostatnio bardzo, ale to bardzo podbudowała mnie pewna historia. Historia pewnego pastora z północnych Włoch, który trafił na oddział intensywnej terapii, ponieważ wynik testu na koronawirusa okazał się pozytywny. Ten człowiek nie zapomniał zabrać ze sobą Biblii i przede wszystkim swojego wewnętrznego e, spokoju, który miał. Wiele ludzi inspirowało się nim w okolicznościach bardzo trudnych, w obliczu wielkich tragedii i śmierci. Sam wiedział, że jego dni są policzone, a mimo to się modlił. Mimo to modlił się za tych, którzy się o niego opiekują. Modlił się o tych, którzy umierają w samotności, bo rodziny nie mogły odwiedzać tych, którzy, którzy, których dni były już tymi ostatnimi. Dzielił się dobrą nowiną o Jezusie Chrystusie i ci, którzy nie wierzyli, nagle zaczęli zadawać sobie pytania. Ci, którzy byli pełni wątpliwości, szukali odpowiedzi. I wiele nawet ateistów wśród personelu stwierdziło, że może coś w tym jest. Ten człowiek umarł, ale jego korona nie została zrzucona, ponieważ pewność, którą miał w sobie, którą tak naturalnie się mógł szczycić, chociaż pewnie tego nie robił, nie była pewnością zbudowana pod słońcem, ale daleko poza nim.
Pewność, która pochodziła z góry, pochodziła od samego Boga. Gdzie nawet ludzie wątpiący w istotę wiary dostrzegają w tym coś więcej. Jest to doskonały czas, aby zadać pytania i znaleźć takich odpowiedzi, których, które odnalazł ten starszy pastor. Bo choć umarł, można powiedzieć, że misję dokończył wzorowo. Tego wam życzę z całego serca. Amen.